Jest czwartek, 25 maja, minęła godzina 22. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Maria Zwierzyńska, pora na losowania. Dzisiaj kolejna odsłona zdrapki Pensja, w której do zdobycia jest 16 głównych wygranych, takich jak 2000 zł co miesiąc przez 3 lata oraz inne atrakcyjne wygrane, na przykład 239 po 800 zł. Pula przeznaczona na wygrane wynosi ponad 21 milionów złotych. Po więcej informacji o tej zdrapce zapraszamy na lotto.pl. O tym, że warto grać w zdrapki, może świadczyć fakt, że w tym roku do graczy zdrapek trafiły już wygrane na kwotę prawie 500 milionów złotych. Gratuluję zwycięzcom, a po zdrapki zapraszam Państwa oczywiście do punktów Lotto. Do soboty wszystkie wygrane w Multi Multi przy typowaniu 7 liczb są o połowę większe w tej samej cenie zakładu, czyli zamiast 6 tysięcy złotych mogą Państwo wygrać 9 tysięcy złotych, a w opcji z plusem zamiast 22 tysięcy złotych aż 33 tysiące złotych. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: 30, 58, 33, 19, 62, 37, 43, 23, 56, 22, 34, 1, 18, 9, 54, 4, 35, 3, 65 i liczba 25, która jest plusem. W Mini Lotto do zdobycia są setki tysięcy złotych. Wystarczy trafić piątkę. Często jednak w jednym losowaniu trafia się ich po kilka. Na przykład w losowaniu z 13 maja padło ich 5, każda warta prawie 85 tysięcy złotych. Losowanie Mini Lotto przed nami. Zapraszam.
W kasecie maszyny losującej znajdują się 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę. Rozpoczynamy losowanie 5 liczb. A wylosowane liczby to 26, 42, 36, 9, 24. Na każdym losie kaskady mamy dwa zestawy 12 liczb. Wystarczy w jednym z nich odnaleźć wszystkie wylosowane liczby, żeby wygrać 250 tysięcy złotych. Jedna taka wygrana w tym miesiącu już się trafiła. Okazja na kolejną przed nami. Losujmy. W kasecie maszyny losującej znajdują się 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. Oto wylosowane liczby. 5, 9, 6, 12, 21, 13, 15, 8, 22, 2, 19, 1. Nawet 50 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Taka wygrana czeka na Państwa codziennie w Ekstrapensji. A żeby mieć szansę ją zdobyć, wystarczy zagrać za maksymalną stawkę. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Wylosowane zostały liczby 16, 28, 19, 5, 10. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba 2. Pensja w ekstrapensji wypłacana jest przez lata, a premia w ekstrapremii od ręki i w zależności od stawki w grze może być warta aż 1 000 000 złotych. Losowanie ekstrapremii przed nami. Zapraszam. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 9, 20, 11, 10, 3. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstra premii jest liczba 3. I przed nami najważniejszy punkt programu, losowanie szóstki w Lotto. Dziś za trafienie tych sześciu liczb można wygrać ponad 6 700 000 złotych. Trzymam kciuki za nowych Lotto milionerów i zapraszam Państwa na losowanie Lotto oraz Lotto Plus. W kasetach maszyny losującej znajduje się po 49 kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. Oto liczby wylosowane w Lotto. 46, 15, 2, 7, 41, 11. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus. I oto liczby wylosowane w Lotto Plus. 43, 22, 35, 45, 10, 37. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto.pl. Na tej stronie można też grać m.in. w Eurojackpot. Losowanie tej gry już jutro, a do zdobycia jest 220 milionów złotych. Okazja na taką wygraną nie trafia się codziennie, tym bardziej warto zagrać. Wieczór w Studiu Lotto dobiega końca, ale już teraz zapraszam Państwa na jutro. Na popołudniowe losowania Multi Multi Kaskady poprowadzi je Renata Molenda-Potrykus. Życzę wszystkim dobrej, spokojnej nocy.
Grając w Lotto, odkrywacie moc wygrywania.
A możemy skatepark?
Sami decydujecie. Grajcie w Lotto i zgłaszajcie pomysły na obiekty sportowe lub kulturalne w waszej okolicy. Znów macie szansę. Totalizator sportowy. Wygrywamy.